Siemaneczko wam ludzie, z tej strony migames i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Worlds. Jak pamiętacie, ostatnio jesteśmy na tej planecie takiej trochę pomieszanej. Jak chcę do... O, tego. Ja chcę te zielone i czerwone.
Mniejsze niż sądzisz. Jeśli postanowisz zrobić wejście smoka, niechcący skrzywdzić postać, której masz pomóc. Nie śpiesz się i przemyśl, co zrobiłby architekt w obliczu takiego wyzwania.
No giń. Okej. Wygrałem? Chyba wygrałem. O nie! Zostaw mnie. Co tam jest? Kto to? Uuu. Nie mam pojęcia, jak udało mi się wylądować aż tutaj. Proszę, czy możesz mi znaleźć jakąś wodę do pływania? Dobra, chodź za mną. Co ten nietoperz robi? I odleciał. Aż tu widzisz, woda jest. Titan Ses zrobił w niej breakdance'a. Dzięki. No. Sypnij jeszcze kasą. To biegniemy dalej. Ty masz kolejne zadanie. Tyle zwierząt dookoła, a nie ma aparatu. Może ty masz. Zrobisz mi zdjęcie? A, ty chcesz jeszcze żyraf. O. Jak miło. Panie... Kuźde, zaczekaj no. Okej, tak o. Okej. Jej. Masz tu zdjęcie, teraz dawaj mi złoty kloc. I cyk, rzucił nim. I kasą sypnął najlepiej. Dobra, my dalej zbieramy złote klocki. Bo trzeba mieć następną rangę w końcu. Jest pełno skrzyń.
Teraz dajcie mnie mojego szkieleta. O. Co to? Podwodna jaskinia. Nie, normalna jaskinia. Dajcie mnie moje światełko w tunelu. Wow. Że jaskinia pod wodą? Tego się nie spodziewałem. Tu jest lód. No tu jest jeszcze to oddzielenie, że tu jest woda. O, i skrzynka. Nie, to dwie. Weź to otwórz, a nie krzycz na to. No otwórz to! O to chodzi. O. No weszliśmy w ziemię i otwieramy. Co to będzie, co to będzie, co to jest? Jakiś... A, jakieś takie coś. Dobra. Tutaj będzie więcej skrzyneczek. Jest kolejny. Co w tej będzie? Broń czy Co to jest? <gasps> Wyrzutnie cukierków. Takie na Halloween. Dzieci pukają cukierek albo psikus, a ty im z wyrzutni cukierków dajesz. Tego by się nie spodziewały. O, to jest wejście, świecące coś. To jest radioaktywne? To jest chyba grzyb. Ale co tu dalej jest? A to jest droga do skrzynki z tego co widzę na mapie. Bo tu widać taką ciemniejszą. Bym musiał się tam dostać. Bardziej nie musiał. No w sumie musiał i bardzo chcę tam się dostać. Tak, tu sobie podetniemy. Chyba powinno załapać. O, jest, dobra. Broń czy schemat? Broń. Dobra.
Nie, zostaw! Zostaw mnie. I cyk. Okej, okej. Złoty kloc masz dla mnie. Dawaj mi moją szpicrutę. Nie karę, tylko mojego rapierka. Rapier najlepsza broń. Ty chamie jeden, ja tu walczę z jednym, ten leci do drugiego. Nie no, taktyk. Dobra, ale tam jest balon. Ty masz dla mnie dodatkowe serce, ja biorę dodatkowe serce. Dobra, tak o. Jump, jump, jump. Mhm. No co za hamidła. Ten jeździ na tym psie. Dobra. Okej, no to jest łatwiejsza sprawa. O kurde, oni mi zabijają wszystkich ludzi, którzy mi chcą dać zadanie, no. Halo. Ja chcę przyjąć zadanie, ale oni mi go zabijają. Dobra, ja się tak nie bawię. Idziemy znaleźć kolejną planetę. Tak, na początku trzeba wrzucić kloca. No tylko dwa, no. Cyk. To też wygląda fajnie. Taka duża. No to lecimy, nasza nożna rakieta z czułkami i skrzydłami lecimy.
Okej, jesteśmy. Na mapie jest pokazany jakiś zamek. Jakieś miasto. Skakuj, skakuj, skakuj. Zaraz. A, moja wyrzutnia lin. Nie najgorzej. I jak Spider-Man. Cyk. Cyk. Tam też nawet się... Wait the... Nie, ej, stój, zatrzymaj się. I cyk. Dawaj mi tą skrzynię. O. Poleciał! Teraz kamera. A to jest złoty klocek. A to jest zombie. A, czy tak mogę ich bić? A, masz. No. Dobra, to mam broń na zombie. <laughs> Mogę ich bić dynamitem. No. I kolejny złoty klocek. Tu jest miasto jakieś.
O, zobacz, miasto. Patrz, jak mieszkańcy radośnie przemykają. A i nawet za kółkiem zachowują rozsądek i uwagę. Na swej drodze napotkasz najróżniejsze rodzaje miast. Jeśli któreś ci się spodoba, może w nim zamieszkasz. Zbuduj dom, miejsce pracy, załóż rodzinę. Albo choć dodaj do niego kilka postaci o miłej aparycji.
Okej. No w sumie jest kultura jakaś. Cyk. Złoty klocek. To fajnie miasto odkryliśmy.
Raczej nie. Jak się zatrzymała szybko. I nic tu więcej nie ma. Nie ma tu dla mnie złotych klocków. Jak nie ma, to nie ma. No jest tam być fajna rzecz. A to jest tutaj! Nie! Stój! O. Okej, drabinka. To elegancko po drabince. O! I skrzyneczka. Ja tam znajdę. Schemat. Okej, wyrzutnia lin. Cyk. Uuu, pyk. Uuu, pyk. Uuu, pyk. Co ty robisz na drzewie? I cyk. I cyk. Uuu, jak lecę. Siup. O. To też jest domek na drzewie, dobra. Czy moja postać zawsze musi się Kurde, ma kamera. I skrzynka, co tam mamy? Pewnie kolejny schemat. No tak, to... <gasps> No, jakieś ciastko. Ale dajcie mi moją wyrzutnię lin. Co to jest za kościół? Co to ma znaczyć? Cyk, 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 cyk. I to już jest moje. Co jest? <gasps> Dudy! Czy ja na serio mogę bić dudami? Aha.
Fajnie by było mieć fotkę mojego najulubieńszego pojazdu i gdyby... Dobra, dobra, łapię aluzję. A zaraz, ja nie jestem pewien, czy ja nie odkrywałem takie pojazdy. Daj mnie to. Taki? Nie, bo on chce... O, on chce taki. Aż tutaj. Tak, o. Teraz aparat. O, jak łatwo i szybko. I złoty klocek dla mnie. O. Najlepiej. I sypnął kasą. O, to ja to chcę. To jest jakaś fajna muza. O, a ja tam chcę się dostać. Tam na drugą stronę, bo tam mogą być zadania. To jest jakaś opona. Gdzie jest to? A zanim ja dopłynę tym, to przynajmniej mam jakieś karabiny. Oj. Dobra, daj mnie po pierwsze moje latarnię. Pewnie ta latarnia będzie, gdy wyjmę to. O, tak. Dobra, teraz. Daj mnie to. Dobra, spuść mnie. Zostaw to. Dobra. Ty dla mnie masz złoty kloc. To ja mam dynamit.
No. A, giń od mojego dynamitu. I złoty klocek dla mnie. Najlepiej. Jeszcze sypnie kasą. Dobra. Potrzebuję więcej pracy na złote kloce. W sumie chyba było coś takiego na złoty klocek, ale to było w innej planecie, gdzie nie miałem jakiegoś odpowiedniego koloru. Pod wodą nie. No jeszcze tylko 4. Dobra. To lećmy szukać nowej planety. Bardziej polecimy do starej, takiej. To była ta? Ta nie. To też nie. To chyba była ta. To na pewno nie. No to będzie chyba ta raczej. Dobra, no lecimy tam. No. Zrobimy to zadanie od tego złomiarza, to tam jak coś paintballowcy mu zepsuli. Będzie git. No, pik, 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 pik. Oh. I lądujemy. To chyba nie ta planeta. Oj, nie chyba, tylko na pewno to nie jest ta. No. Ale tutaj też są złote klocki. Dobra, to idę. To mnie tych orków. A ja mam rapierkę. Cyk, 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 cyk. Szybko zabić go, zabić go. O, okej. Czekaj, ty byś mógł mi kopać? Noż. Dobra, teraz rapier.
A i dostałem w zamian... No dzięki. Ale mogę cię przynajmniej odkryć. I fajnie. Dobra, tam jest jeszcze jakiś złoty klocek, to tam pobiegniemy. Skoro tego mi się nie udało, to był naprawdę szybki złoty klocek, no to... Jeszcze jeden schował się w podłodze. A nie, to była ta planeta i tu jest mój ten. Dobra, to dobrze jednak jestem. Ja się od tego odsuwam, bo to robi dziury. No właśnie. Cyk, cyk. Okej, okej. No, tak, to było tutaj elegancko. A ma dla nas złotego klocka. Dobra. No, elegancko. Ale damy ci tego tutaj więcej. Chłopie, wszystko ci tutaj... O, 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 jeszcze tutaj, żeby wiedzieli, że to jest lód. <laughs> Tutaj, o, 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 wszystko. Proszę bardzo. No i złoty klocek. Jej. Pieniądze, pieniądze, o. O. Dobra. Tam jest psotnik. Ja chcę tego psotnika. Już tam do siebie. No, że też ma... Bo to tam spadło, tam to jest. No i elegancko. Aha. Dobra, no to wracamy do rakiety. Wracamy do rakiety i kończymy już ten odcinek. Ja się z wami żegnam, nam ludzie. Witam, będziemy się widzieć w kolejnym odcinku z LEGO Worlds. I nie zapomnijcie, żeby pisać w komentarzach propozycje typu gier albo jakie konkretne. No, cześć!